I witajcie, z tej strony Wojtim i witam was w pierwszym odcinku z Hello Neighbor. Tak. Dzisiaj to pierwszy odcinek na moim kanale, więc zaczynamy naszą historię. Siema sąsiad. Więc tak, wczytywanie. Mało osób na początku to będzie oglądać. No ale cóż, kanał będzie się rozrastał. Najpierw przejdziemy Hello Neighbor, a jeśli chcecie, to napiszcie w komentarzach, czy chcecie Alpha cztery, trzy i te inne wersje. No cóż, róbmy tak. Jeżeli będą takie kolejne wczytywania, to zrobię po prostu cięcia, bo to trwa długo. Dobra. Hmm. Dobra, poczekajmy ten już jeden raz. Ale później będziemy robić cięcia. O, o! Jest. Akt pierwszy. O, jaka fajna piłeczka. Okej. O, wow. Heh. Dobra, chyba mamy biegnąć za piłeczką. Hmm. Te drzwi! Możemy je otworzyć? Chyba nie. Huśtawka! Dobra, yy, co, gdzie? Chyba tam. E, czemu te domy wyglądają trochę dziwnie? Te mają takie dziwne okna, a na przykład ten to ma takie równe. Hmm. Ojej, złote... Co to było? Co tam się dzieje? Sąsiad? Nie, nie skradaj się do tego domu, bo zostaniemy nakryci, znając życie.
Coś się dzieje w piwnicy. Hmm, trzeba to sprawdzić. O, co ro... Co? Nie da się! Czyżby sterowanie nie działało? To co się stało? Nie wiem. Okej. Klucz jest na stoliku. A! To jest jakiś pewno tutorial. Bo na pewno tak gra nie będzie pokazywać, gdzie są klucze. Dobra. To... Nie wiem. Poskradajmy się do domku sąsiada. Cii. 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 Co to było? Hmm. Dobra, tu niczego nie ma. Nie ma. U, tu jest jakaś szafka? Nie ma. U, tu może coś być. Nie ma, nie ma. Tu coś jest? Ej, tu niczego nie ma. Goni nas. M. Hmm. <gasps> Czyżby? Potem na dach i do... O, tak! To tak, potrzebujemy coś do wzięcia. Dobra, niech sąsiad sobie pójdzie, a my wejdziemy tam. Okay, jak zamknie drzwi, to możemy robić co chcemy. Dobra, szybko. Dobra, szybko.
Tak, o to chodzi. Dobra. Siup, tu. O, huśtawka. <laughs> Hmm. Kolejne pomieszczenie. Sąsiad. Hmm. Zamknięte. Hmm. Zobaczmy. Pe pe słyszałem, że za obraza mi coś jest. Ja myślałem, że to tylko w niektórych wersjach było, a nie, że od razu w tej. Hmm, do czego to jest w ogóle klucz? To chyba było tu. Nie wiem, sprawdzę sobie. Później, ale to było chyba... To chyba tak. Garaż? Sąsiad nie ma garażu. Okej. Okay. To się otworzyło do okna. Hmm. To jakby to... Wait. Nie, to tak nie działa. Um. Okej. Nie, tylko czemu tu? Hmm. Zobaczmy ten otwór. Cii. Łom.
Teraz to chyba. Okej. Dobrze nam idzie. U, przyciągnij się. A, żyjemy. O. To jest chyba klucz do piwnicy. Rozbijmy to okno. Co to? Papa. Jesteśmy w piwnicy. Ciekawe, co tu będzie. Sąsiad, sąsiad, co ty tu skrywasz przed nami? O, jesteśmy gdzieś. Trochę tu ciemno. No, mała ta piwnica, muszę przyznać. Zobaczmy, co jest. <gasps> Sąsiad. Wiesz co? Ty tu nie wejdziesz. Ha, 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 ha. Trochę tu ciemno, weźmy te światła jakieś. Weźmy te światła. Cii. E, tu ciemno. I no sąsiad tu na stówę jest. Biegniemy przed siebie. To przestawmy i nie działa. Otwórzmy to. Hmm. Może to trzeba tak. No bo chyba nie po to to nam dali, żeby tego...
Hmm, zabezpieczam się, jakby tu był sąsiad. Creepy dźwięki jakieś. I chyba o to chodziło. Chyba dobrze, jesteśmy na dobrej drodze. Creepy dźwięki. Zamknijmy to. Dobrze. Nie ma go tam? Nie ma. Dobra. Chodźmy. O nie. Nie. Yy, lewo, prawo. No nie, sąsiad. No chyba sobie żartujesz. Nie, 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 nie. Co się stało? Zostaliśmy złapani. I chyba kolejny loading. O ja. Dobra gra. Dobrze ludzie, Tiny Build dobrze ją stworzył. Akt drugi. Czyli teraz my też zostaliśmy w piwnicy. Zamknięci. O ja. Wyjdziemy stąd? Zamknięte. O! Co to było? <gasps> Kto to? Kto to był? Otworzył nam drzwi. O. Tutaj nie byłem w piwnicy. Hmm. No, wenty umiem podnieść. Dobra, pójdź, chodźmy tu. I to jest chyba wyjście. Okej. No i w tym miejscu będziemy kończyć. Mam nadzieję, że Wam się podobało i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.